No siema, siema, z tej strony Aiek. No i dzisiaj robimy challenge yy, mamut, ale zasady challenge'u są jas jasne. Dopóki nie znajdę mamuta, mogę grać losowymi broniami, dopóki nie znajdę mamuta. Tak więc sub i łapka w górę, ja was zapraszam do oglądania. Dobra, skopujemy sobie farmę kryptokorniszonów, bo naszym celem jest zdobycie yy, egzotycznego mamuta i nie ma. Miejmy nadzieję, że w tym ostatnim będzie krypto. Dobrze, mamy kryptokorniszona. Wybieram lepszą pompę, bo taki challenge jest do rozwalenia. Dobra, i śpi. O, taka pompa, ale nie mam mamuta, to sobie wezmę. A czekajcie. Dobra, bo wy mojego lootu nie widzicie, ale będziecie mogli go w trakcie gry oglądać. Bo jest to drugie nagranie, tak więc to powinno być lepiej dla was. Dobrze. Lecimy. Bo nagram to już można powiedzieć, że drugi raz, bo pierwszy raz nagrało się bez głosu. Tak więc muszę to nagrać z powtórki, tak więc jakość będzie taka sama. Dobra, jest mamut. Wczytywanie. O, już nas przenosi. Nie wiadomo, na co czekał. Wysiadamy. Sam oberwałem, ale dobrze jest. Jeszcze można używać pompy, bo nie mam mamuta. I uciekł. Dobrze, gonimy go, widzowie. Jego auto parę razy oberwało. Miał zbyt cenną broń chyba po prostu, że dlatego nam tak uciekł. Szybkie potki na wzmocnienie się. Dobrze. Ogółem widzowie, tutaj sorry, że ten strzelam z pompy, ale po prostu zapomniałem o mamucie, czego mam. Jeszcze strzelam z pompy, ale zaraz wywalę pompę. Tak więc musicie oglądać. Dobra, słyszałem pierwszego typa.
I do X-Mission. Pierwszy. O, czerwony ogóras. Bang, bomba. Bang, druga bomba. Bang, trzecia bomba. Bang, czwarta. I bang, piąta. Jak widzicie, tutaj zauważyłem, że mam mamuta, bo strzeliłem. No ale po prostu potem już to wyrzucę po tych walkach tutaj pompę. Dobra, kolejny. Jeszcze się rozglądamy. Tutaj, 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 tutaj. Kogo tu mamy? Bęk. Bęk. I śpiączka. Bęk, bęk. I śpi. O, tutaj wezmę tą pompę, którą zaraz wyrzucę przy dalszej strefie. Jak już możecie wiedzieć, grałem bez pompy do końca. Możecie oglądać, że był sam mamut. Sam mamut był. Jeszcze zebrałem nagranie sobie. Już był sam mamut do końca, zaraz wywalę ją przy strefie tą pompę. A no jakby coś, to jest tryb zero budowania, bo mamut jest trudny sam. Dlatego zmieniam sobie tryb. Dobra. Tutaj jeszcze jeden ślizg, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy. Rozglądam się, czy nie ma typów żadnych. I wyrzucam, jak widzicie, egzotyka, bo nie miałem takiej potrzeby, by go używać. I jak już możecie widzowie wiedzieć, już nie żadnej pompy, tylko mamuta. Tylko jednego mamuta i laser, którego też się pozba- pozbędę zaraz. Tak więc spokojnie. Dobrze, podchodzimy pod górę. Widzimy jednego typa. Strzał. Sami przypłoszyliśmy sobie typów.
pięćdziesiąt, pięćdziesiąt, sto trzydzieści pięć. W niektórych momentach też widzę, będziemy się zabawiać z tymi typkami, tak więc spokojnie. Idziemy do sklepu po jedną rzecz, czyli drugiego mamuta. Oczywiście legendarny mamut jako drugi. Ale i tak zwycięzcą naszego odcinka nie okazał się sam mamut. Ale dowiecie się kto. Pierwszy strzał nietrafiony. Drugi. I na blisko. Bęk. Bęk i śpiączka. Jak już widzicie, wyrzuciłem też laser, czyli w ekwipunku zostały mi dwa mamuty. O dziwo, o kurde, tutaj spadłem. O dziwo widzowie też pójdziemy zaraz zakupić Jack Jacka. Tutaj taki spoiler wam dam przy tym Jack Jacku, że ani razu z niego nie korzystałem, ale no dobra. <laughs> Lecimy. Dobra. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Mamy typa. Pięć. Zawrotka. I strzał. I nie ma typka. I bęk. Lecimy teraz widzowie po Jack Jacka. A jedziemy. I jesteśmy na miejscu. Tutaj typ mnie nie zauważył, tak więc eleczka dla niego.
Jack, Jack. I aktualnie w ekwipunku mamy egzotycznego mamuta, mitycznego, legendarnego mamuta i, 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 i Boże, i Jack Jaga, wypada mi jego nazwa. Niszczenie, szybka amunicja i wychodzimy. Odgłosy walk za nami. Bęk jedna śpiączka. Bęk druga. I trzecia. Podjeżdża auto. Dobra, nie ma typa. Jest, jest, jest jednak. trzysta trzydzieści pięć. Psychopata. Psychopata. Psychopata uspany. Zobaczcie w ogóle, widzę, jaki on był psychicznie chory. Tak mieć udopakować z takim lutem. Dobra, bierzemy, ale spokojnie, widzowie. Po prostu wywalić to dalej do strefy. Pozwolę wam pokazać mapę, że mieliśmy do czynienia z medalionistami. Jeszcze tutaj mapa, tutaj jestem ja. Tutaj kamper w sklepie. Dobrze, nie będę zabierał wam rozgrywki. Idealny domek, żeby wywalić tego minigana. Szukanie leczenia. Taki cześcik. Otwieramy. Drugi. Lecimy dalej. Amunicja. Potka.
Dobra, jeszcze tak sobie popatrzymy tylko. Dobra. I cześcik. Amunicja. Ogółem widzowie, jeszcze wam tak powiem, że się zacząłem bać o tego minigana. Tak więc podążam go teraz przełożyć w bezpieczniejsze miejsce. Tutaj był, tak się skradałem, bo był medalionista. Poszłem go przełożyć, bo w tym domku nawet on był. Ten medalionista, tak więc to było takie troszkę creepy. Dlatego poszłem go przełożyć. Dobrze. Dobrze, widzowie, jeszcze jednak raz go przy-, pójdę przełożyć. Bo to właśnie jak go widać jest. Dobra, już nie idziemy po niego wracać. Medalionista też już jechał. Miłe spotkanie. Dobrze, tutaj jeszcze zakręciłem się. Dobra, wjeżdżamy pod górę. Odgłosy strzałów.
Dobra. Śpiączka. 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 Leczenie bierzemy. Śpiączka. Dobra, śpiączka. Problemy, tak więc ucieczka. Jak problemy, to ucieczka. Otwieram lamę. Amunicja. Dobra, czekajcie, tak powiem, że przekampimy sobie chwilę. Czekajcie. Ja i czterech typów. Jedzie i medalionista. Śpiączka. Autko się zaczęło mu palić, tak więc uciekł szybciej. Dobra. Tutaj już top pięć. Tam jakieś jeszcze walki. Bęk, bomba. Challenge to challenge pompy nawet nie wziąłem. I kolejny uspany. Koron. Medalion. Śpiączka. W naszym ekwipunku znajduje się, tak już mówię, nic oprócz sa, sa, same mamuty. Dwa mamuty, Jack Jack, impulsy i y, bigi.
Szukamy jeszcze typa, bo go nie ma. Nie ma. Za zabawa z ziomeczkiem. I kolejny shot. Niech się pomęczy. Bombiczek nasz. Bierzemy go na zabawę. I... Dobra. I win. I mamy wina. Tak więc to by było na tyle. Sub, łapka i hashtag win, a przypnam serduszko. I na razie.